Deszcz uderzał w szyby starego mieszkania na krakowskim Kazimierzu z taką siłą, jakby chciał wyrwać sekrety z ścian. Michał stał przy oknie, patrząc na zalane ulice, a w dłoni ściskał list z sierocińca. Miał trzydzieści lat, był biologicznym synem rodziców, którzy wychowali go w miłości, ale ten list zmieniał wszystko. Twój brat przyrodni, adoptowany w dzieciństwie, szuka kontaktu. Słowa paliły jak ogień. Tomek przyszedł następnego dnia. Wysoki, z lekkim uśmiechem, który ukrywał niepewność. Miał te same oczy co Michał, szare, głębokie, jakby odziedziczone po matce, której nigdy nie poznał w pełni. Usiedli w kuchni przy herbacie. Milczenie było ciężkie, ale Tomek przerwał je pierwszy. Wiedziałem o tobie od dawna, powiedział cicho. Rodzice adopcyjni opowiadali. Mówili, że masz lepsze życie, że jesteś tym prawdziwym synem. Michał poczuł ukłucie w sercu. On, biologiczny, zawsze czuł się winny tego, że miał wszystko: dom, rodziców, stabilność. A Tomek? Wychowany w rodzinie zastępczej, potem adoptowany przez ludzi, którzy kochali go, ale nie byli jego krwią. Nie jestem lepszy, odparł Michał, głos drżący. Po prostu. Los tak chciał. Spotykali się coraz częściej. Spacerowali po plantach, rozmawiali godzinami. Tomek opowiadał o swoim dzieciństwie w małym miasteczku pod Warszawą, o poczuciu obcości, nawet w rodzinie, która go przyjęła. Michał słuchał, czując, jak coś w nim pęka. On nigdy nie musiał walczyć o przynależność. Pewnego wieczoru, pod Wawelem, gdy słońce zachodziło nad Wisłą, Tomek zatrzymał się. Boję się, że mnie odrzucisz, wyznał. Że dla ciebie będę tylko pomyłką. Michał objął go mocno, po bratersku. Po raz pierwszy poczuł, że to nie krew łączy ludzi, ale coś głębszego. Ale wtedy przyszła wiadomość od rodziców. Chcieli poznać Tomka. Michał wiedział, że to będzie próba ognia. Rodzice Michała, starsi już, mieszkali w tym samym mieszkaniu od lat. Matka, z siwymi włosami i ciepłym uśmiechem, otworzyła drzwi. Ojciec stał z tyłu, milczący. To Tomek, przedstawił Michał, serce walące. Matka podeszła, przytuliła go bez słowa. Łzy spływały po jej policzkach. Mój synu. Przepraszam, że tak późno. Ojciec podał rękę, ale oczy miał wilgotne. Tomek stał sztywno, nie wiedząc, co czuć. Kolacja była napięta. Rozmowy o przeszłości, o decyzji o adopcji Tomka, gdy Michał był mały. Rodzice tłumaczyli młodość, trudności, myśl, że dadzą mu lepsze życie. Tomek słuchał, twarz bladą. Czuję się jak niechciany, powiedział w końcu, głos łamiący się.
Michał wstał, podszedł do niego. Jesteś chciany. Teraz. Zawsze powinieneś być. Tej nocy Tomek został. Spali w osobnych pokojach, ale Michał nie mógł zasnąć. Myślał o tym, jak los splótł ich drogi. Następne tygodnie były pełne emocji. Tomek wprowadził się bliżej, do mieszkania obok. Razem remontowali stary pokój gościnny na jego. Śmiali się, wspominali dzieciństwo z zdjęć. Ale cień wątpliwości wisiał. Tomek spotykał się z przyjaciółmi, opowiadał o Michale jako o bracie. Jeden z nich, Kuba, spojrzał dziwnie. Brat? Tak nagle? Tomek poczuł ukłucie. Czy to wszystko nie jest zbyt piękne? Michał tymczasem walczył z własnymi demonami. Kochał Tomka jak brata, ale bał się, że nie wystarczy mu miłości, by zrekompensować lata rozłąki. Pewien deszczowy wieczór zmienił wszystko. Tomek przyszedł zapłakany. Rodzice adopcyjni powiedzieli, że jestem ich prawdziwym synem. Że ty jesteś tylko biologicznym błędem. Michał zbladł. Poczuł gniew, ból. Nie słuchaj ich. Jesteśmy braćmi. Serca jednakowe. Objęli się, a deszcz za oknem ustał. Zima przyszła wcześnie do Krakowa. Śnieg pokrywał dachy Kazimierza, a Michał i Tomek chodzili na długie spacery po zaśnieżonych ulicach. Ich braterstwo kwitło, dzielili sekrety, żarty, nawet codzienne obowiązki. Michał pracował jako architekt, Tomek jako grafik w małej agencji. Razem planowali przyszłość. Ale nie wszystko było proste. Tomek zaczął spotykać się z mężczyzną Łukaszem, spokojnym nauczycielem z Podgórza. Opowiedział o nim Michałowi pewnego wieczoru przy kominku. Jestem gejem, powiedział prosto, patrząc w ogień. Zawsze byłem. Bałem się powiedzieć. Michał zamilkł na chwilę, potem uśmiechnął się. I co z tego? Jesteś moim bratem. Kocham cię takim, jaki jesteś. Tomek poczuł ulgę jak nigdy. W rodzinie adopcyjnej nigdy nie mówił o tym otwarcie. Tu, z Michałem, czuł się bezpieczny. Michał sam zmagał się z własną orientacją. Od lat wiedział, że pociągają go mężczyźni, ale ukrywał to przed światem. Rodzice byli tradycyjni, Kraków konserwatywny. Ale widząc odwagę Tomka, coś w nim pękło. Ja też, wyznał następnego dnia. Też jestem gejem.
Śmiali się przez łzy. Dwa bracia, połączeni nie tylko losem, ale i podobnym bólem. Łukasz stał się częścią ich życia. Przychodził na kolację, śmiał się z żartów. Rodzice Michała przyjęli go ciepło, choć z lekkim zaskoczeniem. Ważne, że szczęśliwy, powiedziała matka. Ale świat zewnętrzny nie był tak łaskawy. W pracy Tomka koledzy szeptali. W małym miasteczku, skąd pochodził, plotki dotarły do rodziców adopcyjnych. Zadzwonili, krzyczeli. Hańba! Nie jesteś naszym synem. Tomek płakał w ramionach Michała. Straciłem ich. Zyskałeś nas, odparł Michał. Rodzina to nie tylko krew. Wiosna przyniosła nowe wyzwania. Michał poznał Pawła, artystę malarza z Galicji, mieszkającego w starej kamienicy na Starym Mieście. Spotkali się przypadkiem w kawiarni. Paweł miał ciepły śmiech, oczy pełne pasji. Pierwsze randki były nieśmiałe. Spacer po bulwarach wiślanych, rozmowy o sztuce, życiu. Michał opowiadał Pawłowi o Tomku. Mój brat adoptowany. Najważniejsza osoba w moim życiu. Paweł kiwał głową, rozumiejąc. Tomek i Łukasz planowali wspólne mieszkanie. Razem z Michałem szukali lokum w Dębnikach, zielonej dzielnicy. Ale wtedy przyszła burza. Rodzice biologiczni Michała zachorowali. Matka w szpitalu, ojciec samotny. Bracia ruszali na pomoc. Nocne dyżury, rozmowy. Dziękuję wam, szeptała matka. Moim synom. Tomek poczuł, że naprawdę należy. Lato było pełne ciepła. Wspólny grill nad Wisłą, śmiechy z przyjaciółmi. Michał i Paweł zbliżyli się, trzymali za ręce pod gwiazdami. Tomek patrzył na nich z uśmiechem. Zasługujesz na to, powiedział. Ale w głębi duszy Tomek bał się. Co jeśli jego związek z Łukaszem się rozpadnie? Co jeśli Michał odejdzie? Michał czuł to samo. Bał się stracić brata w codzienności. Pewnej nocy, pod gwiazdami na kopcu Kościuszki, przysięgli sobie. Zawsze razem. Bez względu na wszystko. Jesień wróciła z złotymi liśćmi. Życie braci toczyło się rytmem Krakowa, praca, spotkania, małe dramaty. Tomek i Łukasz zamieszkali razem w małym mieszkanku z widokiem na rzekę. Michał i Paweł spędzali coraz więcej czasu razem, planując wspólne podróże. Ale cień przeszłości wrócił. List od rodziców adopcyjnych Tomka. Chcieli przeprosić. Błędnie postąpiliśmy, pisali. Strach nas zaślepił. Tomek pojechał do nich. Michał towarzyszył.
Spotkanie było łzami. Przebaczenie przyszło powoli, ale szczerze. Jesteś naszym synem, powiedzieli. Tomek wrócił silniejszy. Michał tymczasem walczył w pracy. Szef, konserwatywny, dowiedział się o Pol. Szeptane komentarze, opóźnione awanse. Nie dam się, powiedział Pawłowi. Wsparcie brata było kluczowe. Tomek organizował wieczory, gdzie rozmawiali o wszystkim. Zima przyniosła kryzys. Łukasz stracił pracę, depresja go dopadła. Tomek czuł bezsilność. Nie radzę sobie, wyznał Michałowi. Bracia siedzieli nocami, rozmawiając. Razem przejdziemy, obiecał Michał. Paweł pomagał, gotował, wspierał. Rodzina rosła, przyjaciele stawali się bliskimi. Wiosna, nowe początki. Łukasz znalazł lepszą pracę. Michał awansował, mimo wszystko. Podróż do Tatr. Czterej mężczyźni, bracia i ich partnerzy, wspinali się po szlakach. Na szczycie, patrząc na panoramę, Tomek powiedział. To nasza rodzina. Wybrana sercem. Michał kiwnął, wzruszony. Ale dramat czaił się. Wypadek Pawła, upadek podczas malowania. Szpital, czekanie. Tomek trzymał Michała za rękę. Będzie dobrze. Paweł wyzdrowiał, silniejszy związek. Lato pełne radości. Ślub cywilny za granicą, Tomek i Łukasz, potem Michał i Paweł. Rodzice błogosławili. Miłość nie zna granic, powiedziała matka. Kolejne lata mijały. Kraków zmieniał się, ale ich więź trwała. Tomek i Łukasz adoptowali psa, planowali dziecko poprzez surogację za granicą. Michał i Paweł otworzyli galerię sztuki. Braterstwo było ostoją. Konflikt przyszedł z niespodziewanej strony. Dawny przyjaciel Tomka oskarżył o zdradę. Ból, łzy. Michał stał murem. Prawda zwycięży. Pogodzili się. Jesień, refleksje. Spacer po cmentarzu rakowickim, wspominając przodków. Nasza krew mieszana, ale serca te same, powiedział Tomek. Michał uśmiechnął. Zima, święta razem. Duża rodzina. Śmiechy, prezenty. Ale zdrowie ojca pogorszyło się. Ostatnie dni bracia przy łóżku. Kocham was obu, powiedział. Łzy pożegnania. Pogrzeb, jedność w bólu.
Wiosna, nowe życie. Tomek został ojcem, dziewczynka poprzez adopcję zagraniczną. Michał wujkiem. Radość ogromna. Dziecko, mała Zosia, wniosło światło. Tomek kwitł jako ojciec, Łukasz wspierał. Michał rozpieszczał siostrzenicę. Paweł malował jej portrety. Rodzina rosła. Ale wyzwania, biurokracja, spojrzenia społeczeństwa. Tęczowa rodzina, szeptano. Stali silni. Lato nad Bałtykiem, w Gdańsku. Plaża, śmiechy. Tomek patrzył na Michała z Zosią. Dziękuję za ciebie. Michał wzruszył. Jesień, Galeria Sukces. Wystawa o miłości braterskiej. Emocje publiczności. Zima, refleksje nad przeszłością. Rozmowy głębokie. Bez ciebie byłbym zagubiony, wyznał Tomek. Ja bez ciebie pusty, odparł Michał. Ostatnie lata, stabilność. Zosia rosła, pytała o dziadków, wujków. Opowiadali prawdę o adopcji, miłości. Rodzina to serca jednakowe, mówili. Michał i Paweł adoptowali chłopca, małego Kuby. Pełna radość. Wspólne święta, podróże. Dramaty małe, choroby, kłótnie, ale zawsze razem. Na starość, siedząc nad Wisłą, bracia patrzyli w dal. Los nas połączył, powiedział Tomek. Miłość utrzymała, dodał Michał. Serca jednakowe, silniejsze niż krew. Ich historia, dowód, że rodzina wybrana sercem jest najtrwalsza.